Siema mordy, z tej strony Norek i Dregu.
No.
W Serious Samie trójce i po trochę przerwie, bo miałem jakieś tam formaty i tak dalej. I po prawej stronie, jeżeli wszystko się udało, to macie Drega, proszę państwa. I teraz będzie ciekawiej jeszcze bardziej. Czekaj, ja nie zapomniałem, co się gra w ogóle.
No nie bardzo, odechce mi się oglądać.
Przestań! Jak to się grało? Nie pamiętam.
Chodziło i strzelało.
Ej, w ogóle sobie włączyłem czat, żeby był. Znaczy czas. Czas tego.
Granie mapy?
No. Nie wiem, po co. O, muzyka.
Wow!
Ale gdzie ty jesteś?
Strzelam.
Troszeczkę mi chyba się w ogóle zamula ten. Lol. Czym się podnosiło?
Może...
A, E. A, samo, okej. <laughs> Zapomniałem!
Gdzie to jest?
Okej, takie. Także dalej kontynuujemy naszą taką w sumie serię <laughs> tylko do zabijania. Będziemy się wyżywać. Co mi uciekasz tu? Co to z niego wypadło?
Karabin.
O, aha. Jakiś fajny? Uuu.
Normalnie karabin.
20 naboi, no świetnie.
Nie marudź.
Możesz mieć nieskończoną...
Co?
Co tutaj tak harczy?
No te brzydale.
A.
Nie wiem, ja już przeszedłem to, ale to w sumie dawno było, więc trochę mogłem zapomnieć.
No.
Norkowi się grać nie chciało, to ja coś musiałem grać.
Przestań, jakie nie chciało się. Miałem później formata.
Nie, tam w Lola grałeś.
Jeszcze później to w ogóle mi się kom zepsuł. Kurde, czekaj, potrzebuję jakiś... O właśnie.
To majstruje.
Mam mało HP, 28 tylko. Coś mi się wydaje, że chyba klatkuje trochę.
<laughs> Mówisz, że ile masz HP?
20, 30. A ty?
Dobrze wiedzieć.
Ej.
Ja mam więcej.
<laughs> Idź stąd. Dobra, tu się amunicja kończy, młotek, tutaj to.
Chciałem się kurde ogolić, człowieku, nie?
Jezu, aż tak się poświęcił.
No bo jestem wąsem, bym tu siedział.
Mało co widać na kamerkach strasznie. Jak się ten... To jakiejś dużej różnicy nie ma, właśnie włosów mało widać. Zawsze. Dlatego wyglądałem jak łysy kiedyś.
Co?
Dlatego jak po fryzjerze wyglądałem prawie jak łysy, bo kamerka słabo w ogóle włosy wykrywa.
Nie, ja mam krótki. Ja zawsze, ja nie lubię mieć długich, więc na pewno nie takich jak ty. W życiu bym sobie taki nie zapuścił.
O!
Gdzieś ty poleciał znowu?
Co za dźwięk? Tutaj. Masz Serious Sama normalnego?
Co?
Co to?
Nie, normalnie to będzie strzelać do przeciwników, może tam lecieć.
LOL! To jest nasza wieżyczka?
Tak.
Ale beka ty. Hej! Ty kupo!
<laughs> Zemsta!
Jaki cieć.
Zemsta jest słodka.
Jaki cieć. <laughs> Ja cię zapamiętam.
<laughs> Musiałem się zemścić. Dobra, włączaj to! Włącz to. No nie mów, że teraz nie mogę włączyć. Fuck, wcześniej można było.
Ja to włączę.
Włączaj to. Fuck, patrz ile tego lezie!
Nie do... Łocie Florian, no i co byś zrobił? <laughs>
Nic! No bo normalnie by się nie dało przejść, jakby to było włączone, nie?
O, kurde. Już znowu granatami.
Nie ma granatów.
Aha.
W tej części akurat nie ma.
<laughs> Dobra. Teraz nie włączysz. <laughs> Właściwie kupa, nie?
No i kto to mówi?
No co? Odwdzięczyłeś mi się.
No i widzisz.
A! A! Co to za pająki?
Pająki, no nie pamiętasz tych pająków?
A wiem, coś było, no. Dobra, HP, HP, 63. O.
O!
Czekaj, V się? Czym się...
Co?
Ręcznie.
Zabijało F chyba, albo E.
Aha, no to mi trzeba było chyba bliżej, nie? Być.
Czekaj. Bo gdzieś tam poleciał.
Pająki. Nothing special. Du, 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 du. Ej, <laughs> ja sobie chciałem postać na tym. A, tutaj są, dobre.
Masz wyłącznik łebie. Mówię, zobaczą moją mordę, to chcę im się oglądać.
Beach, please.
No właśnie.
O, tam coś było. A śmieszny ten karabin jest. Ale taki nie czuję go coś.
Co nie czujesz?
Tego karabinu.
Nic nie czujesz. Zwłaszcza po alko.
Przestań. Czuję wtedy właśnie.
Mhm. Ale nie masz czucia później w nogach.
<laughs> Nie w nogach. W nogach to ja czasem nie mam czucia, jak się obudzę. Jestem zdrętwiały cały.
Pancerz, jej.
Jak się źle ułożę.
Dużo pancerza.
No. O. Gdzieś już poleciał.
No co jest?
O, tutaj pająk wszedł. Lol, nie widziałem go.
Wszedł.
No szedł. O, już go nie ma. Dobra, przynajmniej mam licznik, ile czasu nam zajmuje odcinek, więc to jest całkiem spoko, ale mam nadzieję, że nie przeszkadza wam to. Nie powinno.
Przeszkadza.
Actually.
No marno tam amunicji, nie masz jej dużo.
Kurde, jakie to żywe jest. Właśnie tak widzę, że nie pada.
To żywe.
O, dzień dobry. Nie wiem, czy nie za głośno, kurde, gra i nie wiem, czy nie za głośno, bo jest
Nie wiem, ja mam przyciszony.
trochę ciszę jeszcze w razie czego. Dobra. Halo, gdzie ty jesteś? Siema.
Dupę.
<laughs>
Zapomniałem, jak tutaj się szło, wiesz, i myślałem, że tu jakoś trzeba przebiec.
Właśnie też tak.
Ale gdzieś to indziej.
Też zapomniałem.
No, w ogóle o tych wieżyczkach nie wiedziałeś.
No. Czy widzę je, ale...
Kurde.
O.
Gdzieś ty poleciał.
Nie wiem. Tam gdzie trzeba chyba. No, chyba tak. O, idźcie, gincie, głupie. Głupki. No. To dziwnie ścięło. Bum, bum, bum. Czemu? No zejdź stąd. <laughs> Jezus Maria. A! Jak się wbił.
Z młotem na ścianę. Co?
Jeszcze jedna działa. O, już nie. Chyba. Jezu!
Co?
Odblokowano orzenie. Arachnofobia. Lol.
A, już mam tych osiągnięć podblokowywanych trochę.
No ty se żeś przeszedł sam grę cały.
No bo Jezu, ty nie ty musiałeś strasznie przechodzić na tym, jak skoro to nagrywałem, a ja przynajmniej będę wiedzieć, gdzie iść.
<laughs>
Ja nie będę ci mówić co i jak.
No.
A wiem, że jest krótki strasznie ten Sirius, to ci na pewno mogę powiedzieć.
Możemy szybko to. No wiem, jak już przeszedłeś chwilę w sumie. Gdzieś ty polazł?
Wiesz, szukam surowców, wszystkiego.
To nie ma... O, co?
Nie, nie biegam bez sensu.
Co? Gdzie tutaj był? Gdzie był turet?
Tam z tyłu, na ścianie. Tam daleko. Gdzie ty jesteś? Ja ci pokażę zaraz.
Mhm.
Patrz, widzisz tam daleko?
O fuck.
<laughs> Ty zesnajpił z minigana.
Ale nawet nic nie dostałem, nic nie słyszałem, nie? Takie puf, po prostu zginąłem sobie.
No laser widać, cholera.
No właśnie nie było widać, zobacz na nagraniu.
Nie wiem, czy będę chciał to oglądać.
<laughs> Ja będę. O Jezu, prawie mnie zabiło.
Już mam dość oglądania swojej mordy, jak widzę się rano w lustrze, a co dopiero, kurde.
Wiesz sobie karabin?
Chyba tak, nie wiem.
Ile masz amunicji?
Dlaczego? Który karabin?
Karabinu!
145.
Ja mam 40 plus 135.
No to podobnie.
No ja mam trochę więcej.
No podobnie mówię.
No więcej.
Mówię O! Jaki psujok ty. O, co to jest? Ale fajne.
20 naboi, se nie poszalejesz.
No właśnie widzę. Dobra no. Na bossa będzie jakiegoś. Jezu, fajnie. Co? Co to było? To nie strzelaj z tego.
Strzeliłem do ciebie. Jeden raz, zresztą moja broń.
Oho.
Quinn, chopper's reconned. Garrett's gone.
Oglądamy czy nie?
He made it out?
No to już można zobaczyć, to akurat jest krótkie.
Negative.
Okay, well, we've been able to decipher the tablets Professor Stein was working on.
Lol. Okej.
It seems
Quinn, I'm gonna have to get back to you in a second.
Sam, what's going on?
Ups.
Hey!
Strzelaj, Norek, strzelaj!
Co to za gówno?
Strzelaj z tego nowego działka!
Dobra. Gdzie mi to? Dajcie mi to. Lol, jakie to szybkie.
No dobra, nie strzelaj, bo tego nie zabijesz.
Naprawdę?
No, chciałem, żeby
No to po co mi każesz strzelać?
stracił amunicję. Norek!
Co jest?
Chodź do tego pomieszczenia na chwilę.
Jakiego? Gdzie ty jesteś?
Tutaj. Tu! Tutaj! Gdzie ty jesteś?
W lewo czy w prawo? Fuck.
Patrz na strzałkę, debilu! Tu jestem, łebie!
A, jesteś tutaj. No dzięki, dzięki. Może chcesz jeszcze tutaj, o? O, dziękuję, dziękuję.
Dawaj.
Bardzo miłe z twojej strony.
No stary, to chyba stało ich z 30.
LOL! No to ty głupku, trzeba było czegoś wykorzystać, nie wiem.
Nie teraz, powiedziałem ci coś.
O, HP. Ja się uzbroję. Czemu tu są ludzie?
No tak, mówię, że będę coś robił, to siostra tak czy siak musiała wejść.
Jak coś, to się wytnę.
Dobra, tam. To się wytnij.
<laughs> Kopiuj i wklej. A bo tu gdzieś poszedłem, nie wiem, czy dobrze poszedłem.
O, lol.
O!
Ty, bo to atak tym młotem.
Co?
Wystarczy RR naciśnij.
LOL!
Jeśli chyba jest jakieś osiągnięcie za zabicie chyba 3 przeciwników tym sposobem.
To idę.
O, to jest minigun.
<laughs> Jak się kręci.
Wow, fuck, ale klepie ktoś sobie zszedł.
Obrotówa młotna. No już nie harcz tam. Gdzie tam ten minigun miałeś?
Tu. I tutaj!
<laughs> Czyżby? To co myślę?
Nie?
Wow, ale z tej strzelby walą.
Ty, ten pistolet jest całkiem okej w sumie.
Karabin szturmowy.
Pistolet. Ja pistoletem biję. Aktualnie. Też potrafię walnąć. Lol.
Tak. Tych najsłabszych to tak.
Pum, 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 pum.
O Jezu!
No co, że się naciął tam?
<laughs> Nie myślałem, że tu będzie ta wieżyczka.
Jezu! <laughs> No właśnie, prawie w też szedłem, cofnąłem się ledwo co.
W dupę jeża. Te wieżyczki tutaj. Nie miałem takich problemów, jak grałem sam.
Znowu? <laughs> Ja sobie przebiegłem, no. Czytałem znowu dzisiaj metro, fajnie, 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 fajnie teraz jest.
Jeśli pobiegł w łebie, ty.
Klepie tu. Strasznie mylą te wieżyczki, wszystko tutaj, jest tak dużo tego wszystkiego. Kto mi tu się drze?
Nikt.
Co? <laughs> Już nikt.
Już nikt. Już nikt.
Dobra. Zamknięte, zamknięte. Parem, parem. O, cofnąłem się, dobra. Gdzie tam żeś przy... A, tutaj chyba. O kurde. Perem. Bez sensu te wieżyczki są, no. Po co to tu dali?
No żeby nam przeszkadzać.
Kurde, no! Dobra, dużo tego, co się będzie zaraz działo chyba.
Robal!
A zdeptaj robali! Jezu, więcej robali!
Dobra, jedna wyłączona.
No jest jeszcze jedno.
Co tam, chłopaki?
A, bo coś, Jezu, się gubię już. A, tu są strzałki w ogóle, ty, dobrze wiedzieć.
Nie wiem, nigdzie strzały. O, wow, fuck!
Dobra, wyłączona, kolejna.
Strzelę mi. Ty śmieciu. Jedna, ale jeszcze została jedna.
No.
Wiem, gdzie widzę wyłącznik. Teraz jak tam pójść? Tak, dobra, już wiem. Dobra, już.
Już włączyłeś?
Tak.
A, coś tu jakieś... A, tutaj się chował śmieć głupi.
<clears throat>
Siema, Eniu.
Zostaw mnie.
Tyry, tyry. Tyry, tyry, tyry. Ty, tyry. Full HP.
Jak ja szukam jakichś O!
Oho, tu coś chyba będzie.
Kolejna znajdźka.
Gdzie ty jesteś?
Sekret odnaleziony.
Idę. A, ja tu byłem, ale nie znalazłem.
Kurwa, połapał się.
<laughs> Wow, 50 armora. Dobra, to lecimy, nie?
Jolo! O, nie, nie, nie. To może nie rozwalajmy ich, w sumie nie ma takiej potrzeby.
Nie ma co.
A może jednak. No i żeś zaczął strzelać i się wszystkie pobudziły.
No i prawidłowo, no.
Brawo dla ciebie.
Bardzo dobrze, więcej expa. Oho, co za jakiś pasek?
Jakiego expa?
Co za jakiś pasek znowu się pojawił?
Tego helikopterka.
A.
Tylko że nie może, jesteśmy za słabi, żeby go zabić. To wiadomość trochę dla ciebie.
Kurczę no. Wow. Ale amunicji dostałem. A, tam jest gnój głupi.
Głupi.
Au, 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 au. To jest... Co? Co mnie bije? Tam nic nie widzę, ty. Helikopter? A, helikopter. Lol, co on tutaj robi?
Nie wiem, o ciebie się uczepił.
Fuck. Nie.
Stone, do you copy? We were...
Can it wait? I'm still working on securing that bird.
Oh fuck. Ja się trochę wrypałem tu.
No time to talk.
Jak ci idzie? No ty sobie wiesz, co się robi tutaj. A, tu jest ich dużo.
Nie. Zbieram amunicję póki co. Cześć, gruby! Co tam u ciebie?
Gruby?
Ten skorpion. Wali tam do ciebie!
No wiem, no chodzi za mną tu.
Widzę. Dobra, teraz na mnie się spojrzał. A, bo stoję za mną, ty Franco jedna.
Hihi. No, dzień dobry panu. Oh, come on! Gincie, śmiecie. One przybywają cały czas?
O, tu są dwa!
Przybywają cały czas, czy co?
Jezu, tu są dwa te skorpiony, ty. Myślałem, że jeden jest.
A.
Dobra, zdech.
3-1 został. Wow. A na dobicie w sumie.
Już nie ma. Sobie pancerz jakbyś chciał. Jezu! Kurde, głupie!
Słaby jesteś naprawdę.
Sam jesteś słaby. Słabe uszu.
No.
Co za ośmiornico, kurde potworo.
Kliknij sobie środkowy przycisk myszki, to co możesz poczytać.
Nie dzięki, nie teraz przy wojnie. To je wojna.
Jakiej wojnie? To stary, ty jeszcze nie widziałeś wojny w tej grze.
Ała! No przestań!
To jest zaledwie bieganie po podwórku.
<laughs> Okej.
Serio, człowieku, ty tu jeszcze nie widziałeś takich najgorszych rzeczy.
No on się mnie uczepił, a ty ciebie zostawia, no.
Bardzo dobrze, ja się cieszę.
Co za gówno głupie. No tu szczyla po pintach.
Ła! Ty śmieciu.
Co my czekać, się zmęczy, czy co? O, Rocket plus 5. Ej. Jaki Rocket?
Tylko tam zabawię, ja sobie szukam rzeczy.
<laughs> Nie będę go zabawiał. Nie będę nikogo zabawiał.
No widzę, że się dobrze bawisz z nim.
Nie, właśnie, że nie.
Uuu, minigany.
Ej, bo to są jakieś Rockets mi co chwilę. O Jezu, Rockets plus 50. Już chyba wiem, jak go trzeba łobić.
Kurw!
To jest?
Ale mam to czy nie mam?
Nie, no kurde.
No kurw, <laughs> nie mogę się pojawić nawet na chwilę.
Lol.
15 HP, Jezus Maria. Norek, weź go na siebie może.
Co chcesz zrobić?
Znowu. Weź go na siebie, nie dyskutuj.
O kurde!
Dobra, fajnie.
Dość szybko, ty. O kurde, nie da się.
Kurw.
Nie da się, stary, wziąć tych.
A widzisz, co ja mam?
Widzę. Właśnie też po to chcę iść, ty.
Raz.
O nie! Minigany!
Dwa. Trzy. Starczy mi rakiet, jak nie, to będzie lipa. Dobra, Norek, weź go na siebie, weź go na siebie!
Nie, No.
Minigun.
Fuck.
Dobra. Wow, fuck.
<laughs> Wziąłem go na siebie.
Dobra, przeżyłem.
Kurde. Jeszcze trochę.
Jeszcze raz! Ostatni.
Nie!
Jest, padł.
<laughs> Jest? Okej.
Teraz jeszcze minigany zostały.
Jezus Maria.
Ażśmy tu poginęli.
Masakra.
Wiesz, że nam się wszystkie punkty, nie? Resetują.
Naprawdę?
No.
Come in, HQ.
O.
The bird is secured.
No, wali te punkty.
Good call.
But I need to bring you up to speed on what we've gotten out of the tablets Professor Stein was working.
Co to było?
They seem to indicate.
That there's a secret chamber inside the Great Pyramid.
Zaraz!
I want you to head that way.
Powiedziałem ci coś.
I'll get a chopper out to you.
Forget it.
Get the chopper.
There isn't a man alive that can fly a chopper in here and survive. Anyway, I can see it from here, and I always preferred the scenic route.
What do you mean? There's aliens all over the place. It's.
<laughs> Nie rozłączył się. I don't give a shit. Okej, także to był koniec. Ze mną był Dregu.
No.
Podobała się łapka? Nie, to w dół. <laughs> Siema.